Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym wydaniu dziennika wita Was Severus Snape. W dzisiejszym dzienniku HUBERTLUCK City pokażemy Wam m.in. wzrosty cen paliw, dobre wyniki drużyny sportowej z Hubertluck City oraz pogodę na najbliższe dni w Hubertluck City. Przełączam Was na korespondenta, który bada wynik, dlaczego ceny paliw bardziej wzrosły. Dzień dobry, witam Was, korespondent Argus Filch. W dzisiejszym dzienniku powiem Wam o wzrostach cen paliw. Ceny paliw ciągle rosną. Ostatnio widzieliśmy choć ich spadek, lecz z dnia na dzień praktycznie, w nocy poprzedzającą dzień dzisiejszy, paliwa są droższe o prawie 4 dolary. Ale więcej o tym Wam opowie pracownik stacji Oktan. No wie pan, to też nie moja wina, że praktycznie z dnia na dzień ceny paliw drożeją z 6 dolarów 50 centów do 10 dolarów, co daje 3,5 dolara wzrostu przez dzień. Jeśli tak będzie, to najprawdopodobniej jeżdżenie autem straci na wartości, większość ludzi będzie albo już nie będzie tankowało benzyną, będzie jeździło samochodami elektrycznymi, albo przerzuci się na jakieś rowery oraz jakieś skutery elektryczne, co może spowodować wielkie straty dla firmy Oktan. To była wypowiedź pracownika stacji Oktan w Hubertluck City. Według mnie to, co się dzieje aktualnie, czyli to, że ceny paliw rosną 3,5 dolara przez noc, a nawet może się stać, że więcej, są absurdalne. Sami to niech sobie Państwo zinterpretują. Odsyłam Was do studia, mówił Argus Filch. Teraz przyślę Was do korespondenta, który opowie Was o zwycięstwie drużyny z Hubertluck City. Właśnie stoimy przed sklepem fana Hubertluck City Football Club i opowiem Wam dziś o ich dość dużym zwycięstwie nad MK City FC. Ponieważ Hubertluck City wygrało z MK City FC aż 3-0. Bramki strzelali Nicolas Black, Jacek Kowalski oraz Mariusz Nowak. Teraz przedstawię Wam wywiad z trenerem Hubertluck City Football Club. Dzień dobry, mówi Ezra Bridger.
W dzisiejszym wywiadzie mam właśnie opowiedzieć Wam, jaka była taktyka na ten mecz. Moją taktyką było na ten mecz były właśnie, jak widzieliście, ataki po skrzydle, po których padły dwie bramki, a jedna została trafiona z rzutu karnego, więc jak widzicie, moja taktyka się udała. A dlaczego w bramce wystawił pan akurat Janusza Cebulińskiego? Według mnie Janusz to jest bardzo dobry bramkarz. Jeden z najlepszych w naszej okolicy. Jeśli mówimy o pierwszą ligę, czyli zaplecze pierwszej ligi, czyli zaplecze ekstraklasy klocków Lego, a my gramy w pierwszej lidze klocków Lego. Jesteśmy aktualnie na pierwszym miejscu, więc jest szansa, że będziemy udział brali w Lidze Mistrzów Klocków Lego za może 2-3 sezony. Będziemy mieli szansę zobaczyć się w europejskich pucharach. Bardzo optymistycznie się pan wypowiada. Niech nie zapomina pan o tym, że dopiero gracie w pierwszej lidze, a pan już myśli o europejskich pucharach. To był wywiad z trenerem klubu Hubertluck City Football Club. Odsyłam was do studia. Na najbliższe dni pogoda w Hubertluck City to środa około 5 stopni, dzielnica portowa 7 stopni, dzielnica targowa. W dzielnicy portowej mogą być lekkie opady. W czwartek zaś będzie dość pochmurnie, a wręcz bardzo zimno, będzie temperatura 1 stopień w centrum miasta oraz w większości dzielnic 0. W dzielnicy świecących się latarni będzie -2, lecz w portowej będzie 0, to samo w handlowej. Zaś w piątek wszystkie temperatury będą praktycznie minusowe. Tylko jako taka temperatura będzie w dzielnicy Chinatown, w której będzie +1 stopień. W dzielnicy od choćby świecących się latarni będzie 0 stopni, w dzielnicy <clears throat> w centrum będzie no już -1 stopień, analogicznie będzie w dzielnicy targowej oraz portowej. Dziękuję bardzo Państwu za obejrzenie dzisiejszych wiadomości Hubertluck City.